Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Enemy Front i tym razem pogramy naszym walczącym Amerykaninem we Francji, tak więc zobaczymy, co takiego my tutaj zobaczymy, co takiego się tutaj stało i co takiego się tutaj wkrótce stanie. W każdym bądź razie nadal walczymy przeciwko Niemcom, więc robimy, można powiedzieć, nawet i to samo. Mamy zaktualizowane zadanie, musimy się dostać do posterunku w Aubrac, Abrak, nie wiem jak to jest po francusku, jeśli ktoś się uczy francuskiego, to mnie poprawcie. Ja mam angielski, niemiecki, ja wol. No, tak więc gramy sobie dalej. Mamy niestety... Shit, shit, ej, tu jest krzak, czemu... Dobra, niestety dosyć mało mamy amunicji, muszę przyznać się bez bicia i fuck. Fuck. Uff, już myślałem, że mnie zauważą. Więc lepiej się mieć na baczności. Powiem sobie szczerze, że lepiej mieć się na baczności. Tutaj nie ma, tutaj mamy jakieś dziurę, czy to oznacza, że możemy udać się za rzekę? Bo jeśli tak jest, to super, bo tutaj właśnie w Enemy Front mam taki wybór, że możemy grać cicho i się skraść i wszystko robić po cichu, a równie dobrze możemy zacząć nawalać i napierdaczać we wszystko, co tylko jest możliwe. Napierdaczać, takie jest takie słowo. Ja je właśnie wymyśliłem, no ale wkrótce profesor Miodek powie, że istnieje takie słowo. No, napiszę do niego, żeby wprowadził. W każdym razie, moi drodzy widzowie, idziemy sobie dalej. Tutaj piękna, fajna graficzka. Miejmy nadzieję, że nikt nie będzie ścinać, bo ostatnio narzekaliście, że trochę ścina i z wysokiego zrobiłem sobie teraz tą całą jakość na średnią, więc mam nadzieję, że będzie ok. Ja tutaj chcę teraz dzisiaj jakoś bardziej po cichu pograć. Tutaj jest jeden typek, on się musi obrócić. Niech tamten się obróci, to ja tego zadźgam nożem. Tylko niech tamten się obróci. Jest, obrócił się, ok. Tego ja zabiję nożem. Miejmy nadzieję, że się wszystko fajnie uda. Nie, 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 nie. Okej, udało się, udało się, udało się. Uff, udało się. Mam jakąś broń. Coś lepszego niż pistolet. Dobre i to. Ja chcę dzisiaj trochę na cicho pograć. Chcę właśnie zobaczyć to, co oferuje nam gra. Bo na razie nawet jeśli próbowałem grać na cicho, to powiem sobie szczerze, że do końca mi to na pewno nie wychodziło. Prawda? Masz kamień, odwróć się.
Was zum...
Fuck you! Ale żem mu dupnął! MP40! Nie, ja wolę karę. Dzisiaj sobie pogramy na karze. Spróbujemy coś... Fuck! Zauważyli mnie. Znaczy oni jeszcze nie, na szczęście, no ale... Ten rzut kamienia był taki głupi jak nie wiem co.
Obróćcie się tam, panowie. No, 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 no. Jest krzak. Głupi krzak. No, ukrył mnie. Aleluja. Tam jest dwóch ludzi, ja mam bardzo mało amunicji. Próbujemy znowu od dołu jakoś pójść. No, spokojnie sobie pogramy. Chyba że chcecie, żebym grał szybko, no to mówcie. Ostatni odcinek ma 656 wyświetleń, 66 łapki! 66 łapków! Łapek w górę. Ła, dzięki wam bardzo. Miejmy nadzieję, że ten równie dobrze wam się spodoba. Tutaj mamy jednego Niemcora. Dobra, nie zauważył mnie. Musimy jakoś to wszystko od tyłu obejść, bo kurde, za Chin Ludowy tutaj nic nie zrobimy. Patrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Ja uwielbiam światła. Patrzcie, te cienie ja mam na niskim, a mimo wszystko grafika jest naprawdę okej. Dam sobie cienie na niskie, reszta wszystko na średnie, żeby jako tako, prawda, to wszystko ogarnąć, więc mam nadzieję, że wam to jak najbardziej pasuje. Tu się coś nam świeci. Coś się nam tam zaświeci. No, widzicie? Coś tam mryga, ale co to jest, to ja do końca nie wiem. Tu jest jeden Niemiec. Jeśli ja tego zadźgam nożem, to mogę mieć lekki problem. Wrzućmy tam kamień. Obrócił się.
Ist da jemand?
Czy mnie tamten zauważył? Czy mnie tamten zauważył? Stilgar, Stilgar, szybciej, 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 szybciej. Fuck!
Ich kann nichts sehen.
Mam nadzieję, że on tego ciała nie zauważy. To musi być jakiś debil Niemiec. Taki debil, max debil normalnie.
Hm? Ist da jemand?
Ale ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi. No i chyba... Zaczęło się!
Partisanen!
Zaczęło się! Zaczęło się coś, czego nie chciałem. Chciałem pograć na cichca, chciałem się dobrze pobawić na cicho. Ale nie! Oczywiście Stilgar, nie pograsz sobie na cicho. Ach, nie trafiłem. Strasznie szybko tutaj ludzie przeładowują tego kara. Kurde, nie wiem jakim cudem. Ja jestem zwykłym Amerykaninem. Ktoś, kto pisał. A nie żołnierzem. Kurde, tak szybko przeładowywać taką broń to jest masakryczne. A, ale że w niego trafił, jak się rusza. Ale patrzcie, jak się ustawi, ja pierniczę. Dobra, i tak mnie już widzą. Lecimy na maksa, tu się liczy zabawa, ale pozytywna jak najbardziej zabawa.
Er ist hier drüben!
Trafiłem. Jeszcze tutaj będzie jeden. Musimy iść po amunicję, bo mimo wszystko mam...
Bleibt wachsam!
Dobra, muszę wziąć Lugera zamiast Colta. Nie, ja nie chcę zwłok, ja chcę broń. Spadaj. <laughs> O lol. Dobra, muszę broń zmienić, bo nie miałem amunicji.
Okej, tutaj bierzemy sobie MP40. No i jest amunicja.
Kontakt!
Gdzie kontakt? Ja go nie widzę, nie wiem jak wy. Ale ta grafika naprawdę fajnie wali. Jest ten klimacik, jest ta fajna taka muzyczka. Można się naprawdę fajnie pobawić, tak więc no, ja powiem szczerze, że ta gierka na mnie jak najbardziej wielki plus zrobiła. Zwłaszcza, że oceny ma ona naprawdę mierne, to jest ledwo 6 coś, to nie jest dużo. Okej, przytrzymaj F, żeby wziąć, udało mi się coś wziąć.
To mówisz, że ten Hauptmann Brunnen aresztował Aubrac?
Okej. Muszę teraz zabić oficera, który będzie przesłuchiwał. Którą ja przyszedłem? Tutaj, dobra, ślepy ja. 250, ćwierć kilometra, serio?
Hier ist nichts!
What? Skąd ich się tutaj tyle nabrało?
Da ist es!
Dobra, cofam to moje zdanie, że te bronie są bardzo celne. Nie są aż tak bardzo celne. Chociaż. Powiem wam szczerze, że są zbyt, zbyt celne. Nie, według mnie jednak są zbyt celne. No, muszę to jednak powiedzieć, że pocisk leci tak naprawdę tam, gdzie celujemy, więc no, mimo wszystko tak chyba nie powinno być. Panie, broń ci przez broń. Broń ci przez... Zginąłeś. Nieważne już. Broń mu przeszła przez ścianę. No, tak więc, no, trochę za celne te bronie, to tutaj bez bicia muszę się przyznać. Okej, amunicję muszę pozbierać trochę. Tego co tak skuliło? No dobra, niech będzie. Amunicja jest ważna, amunicja jest git. Ale lecimy dalej, musimy iść tam. Okej. Więc lecimy. 200 metrów. I pomimo tego, że gram na średnim, ja naprawdę będę to powtarzał, ale to jest bardzo, bardzo fajna grafika. Ten blur, to takie przejasnienie, taki kontrast bardzo duży zresztą. Ja tutaj również pamiętajcie, że gierkę zrobiłem trochę jaśniejszą, bo na YouTubie wszystko jest 1000 razy ciemniejsze, więc samo to już mam nadzieję, że wam jak najbardziej pomaga. No i ja jestem naprawdę fajnie, fajnie zaskoczony tą gierką.
Ślady krwi.
O, no bo jednak mimo wszystko opinie są słabe, ale ja sobie powtarzam, że dopóki sam czegoś nie przetestuję, to ja nie będę czytał opinii, nie ma bata. To dotyczy ASG, GR i dosłownie wszystkiego. Jeśli masz okazję, testuj to sam, nie czytaj opinii, bo nigdy nic nie wiadomo. Mi się naprawdę gierka spodobała. Oczywiście są minusy. Mamy to, że wiecie, no kurde, no. Powiem sobie szczerze, że MP40 na takie coś naprawdę, wiecie, nie powinien, ale...
Moja żona. Pomóż jej! Niemcy chcieli nas ukarać za pomaganie partyzantom. Jest w tamtym domu.
W którym? Nie pokazałeś mi ręką! Tam! Tam! Dobra.
Pomóż jej.
Pomogę, pomogę, ja chcę pomóc, ja chcę wszystko zrobić. W tamtym domu. Fuck, ktoś mnie... Niemcy! Niemcy!
Ich hab ihn getroffen. Sehen wir in der Scheune nach.
Nie ma to jak strzały w jajka. Nie wiem, co to miało być, ale chyba dosyć szybko zginęli. Tylko że ja nie widzę żadnego innego domu tutaj. Nie widzę żadnego przejścia.
Ale trudno, lecimy dalej. Mamy misję, więc trzeba się brać za siebie. Nowy cel, pomóż ruchowi oporu. Yeah, ruch oporu, panowie i panowie. I panie, chociaż panie jest mniej. Pomóżmy ruchowi oporu.
Magazin!
Zabić tych Niemców. Można powiedzieć, że to są partyzanci, w skrócie mówiąc.
Kontakt verloren!
No, sam widzicie, te bronie są strasznie celne, tak więc troszeczkę jest to przesada, no.
Nie ma za co. Nie do końca. Jestem sam.
Z kim ja gadam? Sam ze sobą? Czy ja mam gdzieś jakieś radyjko, PMR-kę czy coś? Witaj. Na strzelba Winchester, o, ostro. Ale coś czuję, że tu jest mało amunicji, choć... Przypadek? Nie sądzę.
Nie martw się, Ewa, jestem pewien, że go znajdziemy.
Dawać Ejmo. Ekwipunek pełny, niech będzie i pełny. Jest, witaj. Cześć. Ten typek wygląda tak samo jak tamten, nie wiem dlaczego.
Oddział, który tędy przechodził, ruszył w kierunku naszej wioski. Obawiam się najgorszego.
No. Tak może być. Uuu, jakieś wejście na górę, czy może tu będzie jakiś snajper?
Niech żyje wolna Francja.
Niech żyje wolna Francja, niech żyje wolna Polska. Przytrzymaj E, aby wziąć sekret. Wygląda jak niemiecki orzeł, tylko że on tutaj miał co innego i trochę inaczej w ogóle wyglądał. Są tutaj 4 sekrety. Okej, jakąś fajną ciekawostkę znajdźkę my znaleźli, bardzo fajnie. Tak więc ja sobie lecę dalej. Miejmy nadzieję, że będzie równie ciekawie, bo jest naprawdę fajnie. Niech ten klimacik, tutaj widzicie, że ja jako tako zbytnio gadać nie muszę. A wy oglądacie, bo ja widzę po łapkach i po wyświetleniach bardzo fajnie, dziękuję wam za łapkowanie i wszystko. To motywuje do pracy, że oglądalność jest, to jest jak najbardziej okej. Dzisiaj będzie może odcinek trochę krótszy, ze względu na to, że muszę się przygotować na ASG jutro. Mi się tutaj bateria ładuje. Lipo, znaczy akurat tutaj nim, bo ze Spartakiem będę biegał.
Warum bist du weggerannt? Antworte mir!
Znowu ruch oporu? Dobra, to już aż takie celne nie było. Mam nową misję, muszę oczyścić jakąś wiochę.
Nimm das!
Ile on ma życia? Co to jest, kurde? Czołg chodzący? A, dobra, trzeba się mieć na baczności. Gramy na średnim, więc mimo wszystko oni nam trochę biją.
Ich brauche Munition!
A, ale heada mu walnąłem.
Ich brauche ein Magazin!
To jest ta strzelba Winchester, czy ja co ja wziąłem w ogóle, bo sam już nie wiem.
Ach, fuck! Zapomniałem myszki, ustawień myszki zmienić, bo mimo wszystko dalej mi się źle trochę gra. Nie potrafię tą myszką jako tako tak bajerować fajnie teraz. Jest i amunicja, jest i amunicja, dobra, bierę po tą amunicję, bo ja mam bardzo mało tej amunicji. Gdzie snajpa? Kar z lunetą, ale jeśli coś ma lunetę, to jest to snajperką. Według wielu gejów. O nie! Ja tą lunetę znam, niestety.
Kontakt verloren!
Nigdy nie lubiłem tych lunet w kodach czy w czymkolwiek. One są takie nichoj niecelne.
Ich hab freie...
Widzieliście ten czerwony kółeczko? Czy to oznacza, że mam tutaj tak samo jak ten? W Sniper Elite, że pociski mogą nam opuszczać się, opadać itp. itd. Cześć. Dziękuję, dziękuję, proszę, proszę. Ten chyba nie żyje. Przepraszam, przecież nie zdążyłem. Muszę iść dalej. Trochę dużo tych żołnierzy oporu, nie sądzicie?
Erschießt ihn! Er hat Munition gestohlen!
Tak. Mam już tutaj Sniper Elite'a.
Aufstehen!
Dosłownie jest spowolnienie, jest ta kropeczka. Patrzcie. Ja tą grę teraz jeszcze bardziej kocham. Ja pierniczę. Oj, czemu tu kropeczki nie ma? Dobra, jest. O. Jo! Zauważyliście, że od kiedy mamy lunetę, to nic to nic wszyscy giną na jednego strzała. Jo! No to ja żem się już zakochał. Kurde, zauważy mi od boku. Fuck you, fuck you. Wow, nie, naprawdę jest o wiele... Czy ja widzę czołg? Zginął, zginął. Tu jest, nie, to jest Francuz jakiś. Francuz, uciekaj! Ja tu próbuję coś robić, ale ich jest trochę tutaj dużo. Nie widzę ich. A, ale strzał. Tutaj jeden biegnie, jeden biegnie, jeden biegnie. Dalej biegnie. Panie, zatrzymaj się pan. O, chyba za szybko się wychylił. Ale patrzcie, jeszcze zdąży strzelić. Hakier jeden. Tego już serio nie widzę. I naprawdę bardzo fajna. Muzykę muszę pochwalić. Co jak co, ale muzyka jest tutaj naprawdę fajna. Nie ma bata. A ta snajperka i spowolnienie. O, przypomina mi się dobry czas Sniper Elite'a. Już nie myślę, żeby go nagrywać, bo jednak nie mam po prostu oglądalności, sobie daruję, myślę. Jo! Hejty! Ja też. Ja hejtów nie zbieram. Chociaż zdarza się. Ale nie, naprawdę, sami słyszycie tą muzykę i myślę, że... Panzerfaust! Coś czuję, że tu był czołg, znaczy ja tam widziałem czołg.
Chociaż w mieście 44. Niech mi we mnie ten czołg strzeli z pół metra, ja przeżyję. Ni choja. Fuck, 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 fuck. Dobra, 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 cofam, ja nie chcę, ja nie chcę. Ja nie chcę zginąć, nie chcę zginąć, nie, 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 nie. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeden strzał! Serio? Wadzić lunetę. Bez lunety ja mam skilla.
Ich sehe ihn!
Z lunetą mam po prostu shifta. To przeładowanie, ja pierniczę. Panie, coś ty żeś tak skoczył jak Matrix, co to było? Z kim ja walczę? To nie są Niemcy! Ej, tu mam tego, strzelbę Winchestera. Co to było? To był Matrix jakiś. Widzieliście to sami przecież. Ja pierniczę. Cześć. Okej, udało się.
Zapraszam. Mam amunicję. Brytyjską, francuską, niemiecką.
Dobra, ja też mam pieprzyć to wszystko, nie chce mi się, panie. Albo dobra, mów gdzie użyję. O, piwnicy, bardzo fajnie. Taka klimatyczne.
Zabij tylu nazistów, ilu zdołasz.
Dzięki. Spróbuję. Powodzenia.
Nie, sorry moi drodzy, ale STG to ja pozbyć się nie mogę. Ej, czy ja wywaliłem STG? Nie, mam, dobra. Mamy STG, no, Sturmgewehra 4-4. No to zobaczymy, jak moja ulubiona broń w kodzie i w kodzie i w kodzie Wawie, w 1C2 i Wawie, jak będzie się tutaj sprawować. A, no. Jeszcze dalej, no jak kurde, ja to już w kilometrach tu biegam normalnie. Ciekawe, czekajcie, zobaczymy ile na setkę ma pan Hawkins. 500 metrów. 5 sekund i nawet bieżni nie trzeba. Pod górkę tyle biegnę.
Kann den Transport noch einholen.
Nie, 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 nie ma mnie, nie ma, nie ma, nie, nie ma, nie ma mnie, proszę, zostawcie mnie. Jezu. Zauważyli mnie.
Hier gibt es Ärger!
No ale mam granaty! Jeszcze jeden. Nie, mam tylko jeden. Nie, mam dwa granaty. Ale dupło! O, a to jest celne. Jak wszystko, idź ode mnie. O, jednak dobry wybór. Trzeba ratować. Czekajcie, czy ja czasem zniszczyłem ten... Czy ja mogłem tym motorem jechać? Czy oni sobie robią ze mnie jaja? Czy co?
Okej, mam tutaj jakiś fajny wyłom w murze. Więc pójdziemy sobie tędy. Miejmy nadzieję, że on mnie jako tako nie... Nie, nie, nie patrzy na mnie, nie patrzy na mnie, nie patrzy. Heinz! Ej, Heinz! Nic, nic, nie chciałem nic, nieważne. Lecimy dalej. Mamy tutaj misję. Spróbujemy troszeczkę znowu na cichca sobie trochę pobiegać. Tam mamy Niemca. Tutaj mamy Niemca. Tutaj możemy sobie przejść pod domem, okej. Bardzo fajnie, spróbujemy. O, i amunicja, jak miło. Okej, mamy amunicję. Teraz pełną. Musimy się udać tam. Tutaj mamy Niemca, który na nas patrzy. A obok niego jest jeszcze jeden, który nie patrzy na nas, bo patrzy w drugą stronę, no ale... Kurde, wszyscy w złą stronę patrzą. Tu jest jeszcze jeden. Ile tych Niemców? Tego się chyba nie da cicho zrobić, co nie? Wiecie co? Pomyślmy. Jeden, drugi, trzeci. Ktoś mnie widzi. Fuck you! Jak oni mnie nie zauważyli? Ja tej gry nieraz nie ogarniam. Biegnę przez sam środek, na pewno nie wyglądam jak Niemiec, ale oni mnie nie widzą. Niech będzie i tak, no ale mimo wszystko. Zabijam typka, ktoś mnie widzi, że go zabijam nożem nawet i tak mnie nie widzą. Ja tego nie ogarniam nieraz. Nie ogarniam tego. Nie wiem, niech będzie i tak. Idziemy dalej, wal tych Niemców.
Oberleutnant Kerstenbaum, bitte melden. Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich? Kerstenbaum! Hauptmann Brunen hat Sie ins Kompanie-Hauptquartier bestellt. Sie sollen mit ihm die Befragung der Widerstandsanführerin Josephine Aubrac durchführen.
Nieraz warto coś posłuchać.
Verstanden?
No potwierdź to, debilu.
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
Dobra, chyba nie żyje.
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
On musiał krzyknąć.
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
Panie, żeś poleciał trochę krzywo. O, na Welroda.
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
Okej.
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
Przymknijcie się, ten Christian Bauer, srakalaka, nie słyszę cię.
Dobrze, kwatera nie jest daleko stąd.
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
O Jezu!
Kerstenbaum, bitte melden. Hören Sie mich?
Tego to już się trochę bałem. O, lasek. No ale nasz Super Hawkins w 5 sekund na setkę biega, no Usain Bolt, ucz się od niego. Na bieżnię mu dasz, to my w 3 sekundy dojedziemy. Okej, lecimy dalej. Jak sam widzicie, nie trzeba zabijać i wzniecać nie wiadomo jakiej walki, żeby całą grę przejść. Tutaj tak naprawdę jakby się uprzeć, może i by dało się bez większości utraty magazynka, jako tako przejść! Oczywiście trzeba się jako tako na to przygotować. Psychicznie! Bo każdy lubi strzelać do Niemców. Znaczy w grach tylko. Panie, czemu ty żeś...
Zauważyli mnie, dupa. Dupa, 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 dupa.
Schlagt Alarm!
Szrankalanka! Stilgar idzie się mówi, a nie szrakala. Dobra, zaczynamy tutaj coś na ostrzej, bo... Tak, ten nie zabawa. No już 22 minuty, no moi drodzy widzowie, no ja nie wiem, no. No, z czemu ja taki długi odcinek robię, a miałem się na ASG przygotowywać, no ja jestem koksem.
Wenn ich dich kriege, reiß ich dich in Stücke!
Wraca na posterunek, okej. To se wracajcie. Ja jestem Hawkins. Mistrz.
Ich werde dich kein...
Er ist hier drüben!
Ale w nogę dostał. No, jednak to STG to jest mistrzostwo świata. Okej, przeładujmy. Przyda się mieć full amunicji. No, coś ich dużo tutaj w tym zamku widzę. Macie granata. No. Takiego zamku nie ochronić, to wiecie. O, fuck you. Nie wiem, kto by...
Sieht ihn jemand?
Uff. Ten granat by mnie rozdupczył w 5 sekund. Znaczy w sekundę, jakbym był obok. A, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Ała. Okay, miejmy się jako tako na baczności jeszcze trochę. Ale bym podróż.
Er ist hier drüben!
A, fuck, fuck, fuck. Jest, udało się. Lecimy dalej. Tam mam iść, aha. Niech będzie i tam. No to, moi drodzy widzowie, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
W porządku, Hawkins. Jeśli ty i Aubrac chcecie wyjść z tego cało, musisz zabić każdego pieprzonego hitlerowca, jakiego zobaczysz.
Okej, dobrze wiedzieć. Tak więc, moi drodzy widzowie, już w następnym odcinku będzie ciekawie. Ja w każdym razie mam nadzieję, że teraz jak najbardziej wam się podobało. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!